Hejka i to będzie nowe przywitanie. Jesteście na kanale Chanela. Chan Małe info o zmienieniu nazwy. Zmieniłam nazwę, ponieważ na początku to była na Dixie, na, na, na początku to był C H kropka L, później e, na Dix X D, później na Dixie, ale to, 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 to jakby zmieniłam tylko e, X D, no to tak jakby się nie liczy, e, czyli zmieniłam trzy razy w życiu nazwę. Na początku w ogóle chyba się nazywałam Chanel Kociara jakby, e, czy Chanel Lange, nie wiem, ale Chanel. Chanela się nazywam teraz. Dlaczego? No po prostu to jest moje imię i tak mi jest łatwiej. No i po prostu już tak nie będzie mi miło i teraz nie będę tej nazwy po prostu zmieniać już bardzo długo, chyba że coś się wydarzy, po prostu nie wiem. Ale nie będę długo zmieniać tej nazwy, tylko że ona mi się bardzo podoba, Chanela, no bo to w końcu ja, Chanel. Ja się nazywam Chanel, ludzie. Bo ludzie mnie też mylili jako, że ja jestem mm, ta Nadia, no bo że niby Nadix, no to wiecie, że Nadi, Nadia, nie? I nawet na live'ach mnie mylili, że y, kto chce na przykład, załóżmy tam y, obserwację, nie? I tak, albo na przykład ja pisałam hej i ktoś napisał o hej Nadia, nie? Jakby to mnie wkurzało, bo ja się nie nazywam Nadia. No i też po prostu ta nazwa mi się zgub-, jakby zgubiła, no można powiedzieć zgubiła, nie? Znudziła mi się. A Chanela, no to Chanel, no bo ja jestem Chanel, no to, to jest tak ładnie, nie? Niedawno C H kropka L mi się znudziło, a teraz mi się znudziło to. Nie wiem, czy w tym samym roku to nie było. Nie, to chyba było rok temu. Chyba rok temu. Nie pamiętam już, kochani. Jeśli to nie było rok temu, no to było rok temu, no to brawo. <laughs> Dobra, ja jestem Chanela, mówcie do mnie Chanel, ja pewnie też będę się przyzwyczajać długo tej nazwy. I to jest takie krótkie, krótkie film, w ogóle teraz są takie krótkie filmy, dlatego że po prostu nie mam czasu nagrywać, bo się muszę strasznie dużo uczyć, dlatego że już jestem w starszych klasach. E, no, no i w sumie to będzie wszystko. No i tak, kochani, widzimy się w kolejnym odcinku.
Papatki!